Właśnie przed chwilą na sądeckim rynku byliśmy świadkami historycznej chwili, publiczne wykonanie hymnu europejskiego.
Właśnie, właśnie. Ja jestem tak strasznie szczęśliwa, bo marzyłam o tym, ale nie sądziłam, że to jest możliwe do zrealizowania. Tymczasem znaleźliśmy po pierwsze życzliwe władze miasta. Po drugie, współpracujący z nami naprawdę wspaniale Miejski Ośrodek Kultury, z którego pan Szarek zdecydował się poprowadzić ten happening. Przekonał połączone chóry, przekonał orkiestrę, wspaniałą orkiestrę, przecież wszyscy ją znamy. I naprawdę udało nam się zrobić to po raz pierwszy w Europie. To nie jest jeszcze zoficjalizowane i musimy o tym pamiętać. Traktat lizboński, który pozwala nam na inicjatywy od dołu, od obywateli, on zacznie obowiązywać dopiero od stycznia przyszłego roku. Ale my, to jest zwiastun. My pokazujemy, my obywatele chcemy mieć hymn, który może być śpiewany. Ponieważ do tej pory jedyny hymn na świecie nie miał słów. Nikt się nie zgadzał na słowa Schillera, bo niemieckie. Nikt się nie zgadzał, żeby to było po angielsku i tak dalej, i tak dalej. My dajemy cudowny język, język neutralny, stworzony w Polsce przez Polaka, język przyjaźni i język, który naprawdę nie jest dyshonorem dla nikogo. Każdy go może śpiewać. W związku z tym, no, oby to była rzeczywiście historyczna chwila, ponieważ my od stycznia przyszłego roku, my, to znaczy esperantyści europejscy, zaczynamy akcję już oficjalną, a ta oficjalna polega na tym, że zaczynamy zbierać 1 milion podpisów w 7 krajach europejskich, bo takie są wymogi traktatowe. I my to zrobimy na pewno, ale początek był tutaj, prapremiera tutaj i możemy być strasznie dumni, naprawdę.
No właśnie, happening odbywa się w ramach Ogólnopolskiego Kongresu Esperantystów.
Kongresu, tak, esperantystów. Natomiast mamy gości z zagranicy. No, oprócz nas Polaków mamy jeszcze przedstawicieli z 10 krajów europejskich. Uważamy, że to jest naprawdę odpowiednia chwila, żeby oni też byli przy tym.
I żeby zanieśli tę wiadomość do swoich organizacji narodowych w Europie.
Powiedzmy jeszcze na zakończenie, jaka jest idea kongresu.
Idea, o właśnie, tytuł kongresu jest taki: Obywatelska aktywność esperantystów, czego właśnie mieliśmy dowód, bo to my doprowadziliśmy do tego. Jesteśmy dumni i szczęśliwi, naprawdę, strasznie. Dziękuję, <laughs> dziękuję.
Dziękuję bardzo.